Kochani, witamy Was w kolejnym odcinku na naszym kanale. E, dzisiaj wybieramy się na Trollstigen, czyli tak zwaną drogę trolli. Zobaczymy, może uda nam się jakiegoś trolla spotkać. E, Trollstigen jest oddalony od naszego domu około sto kilometrów, więc myślę, że po tych krętych norweskich drogach zajmie nam to około półtorej godziny drogi. Będziemy również zatrzymywać się gdzieś po drodze na jakichś fajnych widoczkach, więc zostańcie z nami i zachęcamy do oglądania. Moi drodzy, jak będziecie kiedyś wybierać się na Trollstigen i przyjeżdżać od strony, powiedzmy, Valldal, to zachęcam Was, aby zatrzymać się w super miejscu z ekstra widokami. Można się tutaj przejść takimi mostkami nad wodospadem. Świetna miejscówka, więc polecam zatrzymać się chociaż na krótką chwilę, zrelaksować, no i jechać dalej. My właśnie przejdziemy się tymi mostkami, za chwilę zobaczycie, jak to tutaj wygląda. Zapomniałam dodać, jak ta miejscówka się nazywa. Jest to, jak?
Gudbrandsjuve.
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 Ciężka nazwa do wymówienia, ale można znaleźć na mapie lub na Google. Ela, jak myślisz, kto tutaj mógł mieszkać?
Kto tu mieszkał? Trolle? Możliwe.
Ja myślę, że chyba te trolle to mieszkały w tym domku.
Tutaj mamy dom, który ma jakieś trzysta czterysta lat, może nawet więcej.
No i zobacz, tam są trolle w środku. I co, są trolle?
Proszę zobaczyć, tutaj są takie pale wbite przy drogach. Tam dalej jest drugi. Więc teraz sobie proszę wyobrazić, ile tutaj zimą musi być metrów śniegu. Są to po prostu oznaczenia, tak żeby było widać, gdzie jest droga.
A tutaj pomnik Hakona siódmego, który wybudował tą drogę. Możecie sobie zobaczyć, jaką drogą jedziemy. Jest tutaj jeszcze całkiem sporo śniegu. A dodam, że na zewnątrz są dwadzieścia cztery stopnie.
To jest ogólnie jeszcze miejsce po czasach chyba w Wikingach, bo Olaf den Helge to jeden z pierwszych króli yy, norweskich. Jest to epoka Wikingów. tysiąc dwudziesty ósmy rok. No i z drugiej strony, tak jak Agnieszka mówiła, jest ten informacja, że tą drogę wybudował król Hakon siódmy w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku. Proszę zobaczyć, jaki tutaj piękny klimat jest dookoła.
Zobaczcie, kochani, ile śniegu.
Macie, o ja, ale...
Chyba, ja wiem, ja mam prawie metr siedemdziesiąt, także myślę metr osiemdziesiąt, no. Około dwóch metrów śniegu.
No.
Tyle śniegu nie widzieliśmy całą zimę.
No znowu mamy okazję pochodzić po śniegu sobie latem. A jest ogólnie dwadzieścia pięć stopni ciepła.
A tutaj widzicie, śnieg się zapadł. Jest oddzielone drogą. Można jechać tylko w jedną stronę. Co chwilę jeszcze tutaj coś spada. Trzeba bardzo, bardzo uważać. Droga jest bardzo kręta i bardzo stroma. Tam jeszcze jest fajne słoneczko. I dojeżdżamy już do punktu naszego głównego celu podróży. Tu zatrzymujemy się na parkingu, kochani, i pójdziemy sobie pozwiedzać. O, a tutaj zobaczcie, przyjechali ludzie jeszcze na narty. I zjeżdżają, naprawdę widzieliśmy, jak zjeżdżali z tych stromych gór tam, gdzie śnieg jeszcze leży.
No tutaj mamy sklepy, można sobie kupić jakieś fajne pamiątki. Możecie sobie nawet majtki kupić z trollami.
Dotarliśmy już właśnie do Trollstigen, naszego głównego celu podróży. Pokażemy Wam. Bardzo ładnie, podoba się? Tak. No, jeszcze za dużo nie widzieliśmy, za chwilę pokażemy Wam przepiękne widoki, więc zostańcie z nami. Więc chodźcie, idziemy. Anela, zobaczcie, wlazła. Chodź, Nelcia. Wpadniesz do wody.
Jest, znaleźliśmy!
Jest na znak trolla.
Uwaga, trole!
Uwaga.
Jedyny, jedyny na świecie znak mówiący, że mogą być tutaj trole.
Mogłam być
No, nawet tutaj znaleźli, legenda głosi, ostatniego trola. No, i jego chatkę. Miejsce to jest bardzo często odwiedzane przez turystów, więc warto, warto jest je odwiedzić. E, bardzo dużo jest również z Polski, na przykład tu, ale również z drugiej strony jest P L. I z różnych, z różnych, z różnych jeszcze innych krajów. Belgia, Finlandia, o, Czechy na przykład. O, sporo różnych. Jest to bardzo, bardzo popularne miejsce. Jedno z najczęściej od-, odwiedzanych przez turystów, więc zapraszamy.
Jesteśmy właśnie na Trollstigen Camping. Zobaczcie, jakie fajne. Znaleźliśmy dzieci trolli. Podobają się Nemcia? Trollbarn, czyli dziecięce trolle. <laughs> Jaki ma fajny nohal. Podobno jak się trolla pomaca po e, nosie, to przynosi szczęście. Moi drodzy, zjechaliśmy właśnie z Trollstigen, e, czyli tak zwanej drogi trolli, która składa się z jedenastu serpentyn, e, w większości zakręcających się e, pod kątem sto osiemdziesiąt stopni, dlatego e, nie mogą się tutaj poruszać samochody dłuższe niż trzynaście metrów. Takiej ciekawostki mogę jeszcze Wam powiedzieć, że Trollstigen jest otwarte tylko tak od połowy maja do października przeważnie, chociaż w tym roku wyjątkowo było tak dużo śniegu, że otwarte było dopiero od dziewiątego czerwca. Warto tutaj przyjechać, warto zobaczyć, dlatego że jest to jedna z głównych atrakcji Norwegii. I jeszcze jedna ciekawostka, w tym miejscu znajduje się jedyny na świecie znak, uwaga, trolle. Żegnamy się już z Wami, pozdrawiamy Was serdecznie. Mam nadzieję, że nasz filmik utwierdzi Was w postanowieniu, aby tutaj przyjechać. Bardzo zachęcamy i zapraszamy. I będziemy się już powoli żegnać, więc pamiętajcie, zostawcie na naszym kanale subskrypcję oraz lajka. Jeżeli macie jakieś również pytania, to śmiało proszę pisać w komentarzach. Postaramy się odpowiedzieć w miarę możliwości. Więc cóż, do następnego. Pa!